Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy zdrapki za 61 zł i są to brylanty za 30, boom 3 siódemki za 10, 500 tysięcy w diamentach za 10, I love you za 5, 3 zdrapki po 2 zł, szybkie 50, super 7, happy 7. Zaczniemy sobie od tych najmniejszych, przybliżymy. Trochę światło tak pada, mam nadzieję, że dobrze wyjdzie odcinek. Dobra, czego my szukamy? 25 i 22. A co mamy? Mamy 15, 21, 28, 30, 16, 19, 24, 29, a w bonusie księżyc, czyli nic. Zdrapka przegrana. Lecimy z super 7, szukamy siódemeczki, a mamy 2, 9, 5, 3, myślałam, że 7, 4, 8, 6. Pusta zdrapka druga. To nic, to nic. Ostatnia zdrapka za 2 zł, szybkie 50. Szukamy trzech takich samych kwot, żeby wygrać tą kwotę. 4, 2, 50 tysięcy, 100 zł, 50 zł, 50 tysięcy, 4 zł, 500 zł, 50 zł, więc też jest pusta w bonusie dukaty. No niestety. Zaczynamy, nie, zaczynamy i kończymy zdrapki za 5 zł, bo mamy tylko jedną. I love you. Dobra. Czego my będziemy tu szukać? 12, 27, 1 i 7. A co mamy? Zaczynamy pięknym obokiem. 26, 11, następny obok, trzeci obok, dwójeczka, 25, 29, a może jakieś serce z drapką? 29, 31, 35, 13, serce, dziękuję bardzo, 6, a pod serduszkiem to chyba jest 10 zł, super, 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 super. Nie będę na zero, choć wygrana zdrapko bliżej mnie. Dobra, i teraz mamy 500, to muszę chyba już powiększyć. 500 tysięcy w diamentach. Dobra, tak będzie wszystko widać? Tak? Dobra. Szukamy sobie 17, 21, 2, 7 i 4. No dobra. Lecimy. Możemy symbol jeszcze chyba tu nie znalazłam nigdy symbolu. Mamy 8. Obokiem zaczynamy. 5. Następnym. 6. No jasne. 19. 40. Nic z tego w pierwszym rządku. Lecimy następny. 26. Nie. 35 też nie. 39. Za wysoko, za wysoko. Za wysoko cały czas. Zniżamy, zniżamy. 28. 16 obok. 29. 24, nie, 21, 21. A symbol jakiś. 18, diamencik. 1, było 1? Nie, było 2. Ach. 30 nie ma. 14 też nie ma. 15 też nie ma. 22 obok i kończymy. 25, w ogóle nic, ale sprawdzę. Tak. Zdrapka pusta. Zostały nam dwie zdrapki. Bierzemy bum. Bum, chodź tu bum. Bum, 3 siódemki. Bum, 3 siódemki. I lecimy, szukamy siódemeczki. A mamy pik, monety, wiśnie, koniczyna, winogrono, gwiazda, arbuz, pomarańcza, korona. Ale, dobra, sorry, ale naśmieciłam. Cytrynka, safe, jabłuszko, truskawka, dzwonek, banknot, arbuz, banany, podkowa, banknot, gwiazda, pierścionek, nic nie widać. Gra ósma, worek, diament i banany, gra dziewiąta, bank, bank, garnuszek i ananas, wiśnia, worek i dzwonek, gra 11, garnuszek, pik i cytrynka. No, 3 gry do końca. Winogrono, podkowa, ananas, pierścionek, serce i truskawka. Ostatnia szansa w grze 14, korona, jabłko i diament. Nie tu cię szukałam, diamencie, nie tu. Dobra, no to słuchajcie, ostatnia zdrapka.
Ale za to jaka? Brylanty, brylanty, dobra. Brylanty. Szukamy trzech takich samych symboli. Czy wszystko dobrze widać? Ta strona będzie... Dobrze. Ok. Naszyjnik, czekolada, gra druga, czekolada, czekolada i dzwonek, niestety. Gra trzecia, garnuszek, kapelusz, gra czwarta, dzwonek i trofeum, gra piąta, perfumy i świnka, gra szósta, korona i złoto, gra siódma, tron i róża, gra ósma, prezent i róża, gra dziewiąta, szminka i dzwonek, sorry, gra dziesiąta, moneta, szminka, gra 11, moneta, okulary, gra 12, perła i klucz, 13 naszyjnik i worek. Nic ciekawego się tu nie wydarzyło. Czy tu widać będzie grę 14? Tu 14. Tu nie, nie widać. Co ja mam zrobić teraz, co? Podwyższyć trochę? Tak. Gra 14. Widać? Torba. Torba i garnuszek. Gra 15, podkowa. Trofeum, gra 16, perła i okulary. Gra 17, portfel, worek, gra 18, sejf i zegarek, gra 19, szminka i portfel, gra 20, kapelusz i moneta. Następna gra zegarek, ale nudy i prezent, worek i korona, kolczyk i kufer. Ojejku, 6 gier do końca, nie 7. Brylant i lustro, portfel i kufer, świnka i pierścionek. Gra 27. No zaskoczcie mnie, kolczyk i kapelusz, złoto, świnka, sejf, sejf i brylant. No, troszeczkę emocji było. Gra 30, lustro, klucz i ostatni moment w tym filmie warty uwagi. <gasps> Serce, niestety. Czyli wygrała nam tylko jedna zdrapka.
A, nie 10 zł, tylko 20, sorry, bo jak serce to jest dwa razy. No to super. Znaczy super ekstra. Jedna zdrapka, 20 zł na 61. Mogło być lepiej, dużo lepiej, ale nic. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, buziaczki, pa.